No i teraz tą stronę. Tu będzie najdłuższa strona, więc pewnie się troszeczkę zejdzie i pewnie mi tych obladrów okorowanych nie starczy. Zastanawiam się, czy w ogóle mi się chce korować te obladry. To będzie od strony płota, więc może tego nie będzie widać. A, zobaczę jeszcze.
Tata. Koni żyją.
Tak prawie połowę kurnika mam zrobione. Jeszcze są dziury, ale jej się wyrobi. Muszę teraz iść pokorować troszeczkę tych desek, bo mi nie starczy. I próbowałem różnych sposobów i okazuje się, że najbardziej toporny sposób i najlepszy to właśnie szpadelek. Przy okazji kora poleci pod tuję. Ach, tutaj to słabo będzie szło.
Ach, nie będę się chrzanił, bo to szkoda czasu. Biorę takie, które schodzą. No i okej. Tylnia ściana już jest zamknięta. Teraz wystarczy wejść do środka i z tej strony ubić deski. Wtedy zniweluję sobie, e, zlikwiduję te szpary. O, bardzo ładnie to wygląda. Mi się podoba. Powiedzcie, drodzy Państwo, w komentarzach, co o tym sądzicie. Teraz poucinamy te deseczki, które wystają. Ten lisi ogon naprawdę tutaj mi fajnie robotę robi. Chyba muszę w ogóle kupić jakieś te brzeszczoty do niego, bo mam jeszcze jeden, ale chyba do metalu. Ok, to teraz ubijamy szpary. No i biorę się powolutku za ubijanie dachu, chociaż pewnie mi się nie uda, za chwilę będzie padać. Nie mam zamiaru tutaj wszystkiego równo pasować, bo i tak to wszystko potem obetnę. O, mam troszeczkę takich płaskich desek. Pójdą najpierw deski, potem na to pójdzie papa, a na tą papę położę obladry płaską stroną.
Żeby tą papę przytwierdzić. Myślę, że powinno da- zdać egzamin. Pora będzie zamknąć tą ścianę i wziąć się za dach, ale chyba zanim wezmę się za dach, będzie lepiej zrobić na początku tam grzędy, ponieważ będzie tam łatwiej w ogóle manewrować. Ciekawe, czy mi wkrętów starczy. Coś mi się zdaje, że nie. Wcale nie planuję tutaj jakoś wybitnie tutaj robić pod linijkę, bo to nie o to chodzi. Te kury i tak tego nie docenią. A moje kury chyba już się szczaiły, że coś robię dla nich. O, mniej więcej tak, tu będą dwie grzędy, dwie, mówię grzędy, tu będą dwa gniazda. Nie wiem, chyba nawet nie będę musiał dawać nogi pod to, mi się wydaje. Co one się tak rozwścieczyły? Te moje kury. Drosie?
Dobra, trzeba zamknąć tą ścianę. No i mamy z jednej strony zamknięte. Co prawda nie chciało mi się okorować tych yy, obladrów, ale może tak co i raz przyjdę, skubnę jakąś szpachelką i zejdzie ta kora. Okej. Jeszcze jeden kręcik. Myślę, że one sobie tutaj dadzą radę wskoczyć. A jak nie, to im jakoś... O, nie, nie trafiłem. Poszło po tej samej. Zastawię im, bo one będą się wstydzić robić jajka. No i tak się będą prezentować te, te gniazda tutaj. Cztery gniazda. Pod tymi gniazdami będą mogły sobie chodzić.
Trzy gniazda.
Marysia tu mi podpowiada, że trzy gniazda, ale niestety nie ma racji, bo są cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ale jedna będzie kwoka.
A, no jedna będzie kwoka. Dobrze, zobaczymy. No. Także ja już na tą chwilę mam wszystko ubite. Zostało, został mi się tylko jeszcze wlot dla nich, ale ten wlot to już zostawię sobie na deser. A, ale trzeba zacząć ubijać dach. Sąsiad powiedział, że da mi papę, więc odle, odleci kolejny koszt. Yy, niedługo, drodzy Państwo, yy, przedstawię Wam cały kosztorys tego mojego yy, kurnika, ale myślę, że na tą chwilę nie wydałem więcej niż pięćset złotych.